Siemano, dzisiaj powiem Ci, że będąc trenerem nie sprzedajesz treningów personalnych i zaraz wytłumaczę Ci, dlaczego tak jest. Dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Mateusz Siwiński, pomagam trenerom personalnym i właścicielom studiów treningowych pozyskiwać klientów do ich biznesu. Generalnie, dlaczego 90% trenerów ma identyczne oferty i przegrywa z konkurencją? Na pewno znasz ten schemat, czyli oferuję treningi personalne, oferuję plany dietetyczne, suplementację, napisz po plan treningowy albo po plan dietetyczny, albo współpracę. Plan treningowy plus plan żywieniowy i to takie coś jest najczęściej w bio trenerów personalnych. Takie coś w tym stylu, nie? Coś dokładnie tutaj, jak tutaj przedstawiłem. No i to dlatego w ogóle nikt ci nie wybiera, jeśli chodzi o trenerkę personalną. Po pierwsze w ogóle przestań sprzedawać treningi i zacznij sprzedawać marzenia, taką lepszą wersję siebie tego klienta. Prawda jest taka, że ludzie nie kupują treningów. Ona chce poczuć się piękna w sukience na wesele za 3 miesiące, on chce, żeby żona znowu na niego spojrzała z podziwem, albo chce wejść na plażę i nie wstydzi się swojego ciała, albo nie, chce po prostu ma jakiś taki cel, że chce mieć no lepiej wyrzeźbioną sylwetkę, chociażby taki, nie? Oni kupują uczucia, to jak oni się będą czuli wtedy, a nie treningi, jakby no to jest, treningi to jest droga do tego, to jest takie narzędzie właśnie, ale to wyobraź sobie, że tak jakby hydraulik reklamował, że oferuje klucze jakieś nasadowe, uszczelki, rury PCV i tak dalej, zamiast naprawiam Ci przecieki, żebyś spał spokojnie, albo że po prostu naprawiam Ci, co tam się zepsuło i masz w sumie wywalone, nie? No tutaj wiadomo, że nie zrobisz formy za tego klienta, ale możesz mu w dużym stopniu pomóc z tym wszystkim, nie? Klienta nie obchodzi, jak to robisz, obchodzi go rezultat. Co naprawdę kupują Twoi klienci? Po pierwsze, pewność siebie, czyli klient chce wejść do sklepu i kupić rozmiar jakiś mniejszy. Chce zdjąć koszulkę na basenie bez jakiegoś wstydu. Chce poczuć się atrakcyjnie na randce, chce jakby, wiesz, poczuć się fajnie na imprezie i tak dalej, na plaży. Szacunek innych, czyli chcę, żeby mąż mnie podziwiał, chcę, żeby koleżanki pytały o jakiś sekret, jakby jak to zrobiłaś, co zrobiłaś, że tak schudłaś. Chcę być inspiracją taką dla swoich dzieci, dla swojej partnerki, partnera i tak dalej. Zdrowia i energię, zdrowie i energię, czyli chcę biegać z dziećmi bez zadyszki, chcę spać lepiej, mieć więcej energii na cały dzień, lepszą kondycję mieć. Chcę żyć dłużej dla swojej rodziny czy dla siebie. Kontrolę nad życiem, czyli na przykład, nie wiem, chcę udowodnić sobie, że potrafię, chcę uzyskać kontrolę nad swoim ciałem. Chcę poczuć się młodo, mimo 40, 50 i wyżej w sumie. Tego oni chcą, a nie tego treningu personalnego. Jakby no to jest narzędzie, nie? Tak jak wcześniej wspomniałem, ale to jest jakby totalna różnica w komunikacji, nie? Porównajmy takiego nudnego trenera versus takiego trenera wizjonera, takiego trenera, który umie wzbudzić taką bardziej takiego sprzedaż, bo sprzedaż to jest działanie na emocjach, nie? Jakby tutaj o to chodzi. I oferuję treningi personalne 3 razy w tygodniu, 60 minut, plan treningowy, żywieniowy w cenie. Doświadczenie 5 lat, cena 140 zł za godzinę. I ten taki trener drugi, z inną ofertą, z innym jakby opakowaniem tego wszystkiego, to jest: pomogę Ci poczuć się pewnie w bikini za 12 tygodni, bez głodówek, bez mordęgi w siłowni, 6 razy w tygodniu. Moje klientki schudły średnio 8 kg i zyskały pewność siebie, o której marzyły od lat.
Albo na przykład pomogę Ci zrzucić 8 kilo w 12 tygodni. Coś w tym stylu, jakby to jest taki przykład takiego zupełnego innego podejścia, nie? Zupełnie innego podejścia. I zobacz sobie, że jak ten trener wygląda tutaj, pisząc coś takiego, a jak wygląda taki trener, nie? Jakby tutaj no zupełnie jest inne podejście, zupełnie inaczej ten przekaz brzmi. I mimo tego, że tu jest trening personalny i tu jest trening personalny, to całkowicie inaczej to wygląda. Naprawdę, postaw się, pokaż znajomym swoim, którzy na przykład nie działają w branży fitness, pokaż znajomym taką ofertę i pokaż znajomym taką ofertę i którą oni by bardziej jakby, która dla nich jest lepsza, która dla nich jest fajniejsza, która dla nich więcej mówi. Także no musisz jakby po pierwsze w ogóle poznać, jaki jest problem tego twojego potencjalnego klienta, ale to temat na inny odcinek, już jakby o tym odcinki też są na tym kanale. Także spoko, poszukaj i sobie na pewno znajdziesz. Najczęstsze błędy w takiej komunikacji to jest skupianie się na procesie zamiast na rezultacie, czyli za bardzo skupiasz się na tych technicznych kwestiach, co tam mu rozpiszesz i tak dalej, zamiast skupić się na tym, co on osiągnie na przykład, nie wiem, za miesiąc, dwa, trzy, co on z tego będzie miał, że on zacznie z tobą trenować. Błąd drugi to jest używanie takiego profesjonalnego żargonu jakiegoś, wiesz, jak mówisz zbyt profesjonalnym językiem, jak na twojego potencjalnego klienta. Musisz sobie czasami, zanim coś powiesz, to musisz sobie zastanowić się, czy dwunastolatek by zrozumiał, co ty mówisz. Albo taki nastolatek po prostu, czy on zrozumiałby, co ty mówisz. Czy ty nie mówisz zbyt profesjonalnie dla niego. Bo też klient po prostu może się poczuć, że jakby jesteś, no nie wiem, czy on na przykład wie za mało, żeby z tobą współpracować. A właśnie to nie o to chodzi. To nie o to chodzi, żebyś ty odstraszył tego klienta. To też nie o to chodzi, żebyś nie pokazał swojej wiedzy, bo ty na pewno masz wiedzę, tylko żebyś po prostu mówił to prostymi słowami. O to chodzi, nie? Błąd trzeci to opisywanie, co robisz, zamiast co zyskuje klient i to tak podkreślając bardziej, co robimy, nie? Czyli na przykład indywidualny plan treningowy, żywieniowy, bla, bla, bla i tak dalej, nie? Schudniesz, zamiast tego właśnie, schudniesz 6-10 kilo, bez rezygnacji z ulubionych potraw, bez restrykcyjnych diet, bez godzin na siłowni i tak dalej. Coś w tym stylu. Zobacz, jak zupełnie inne jest podejście, zupełnie inny przekaz, nie? Mimo tego, że tu jest dieta i tu jest dieta, czy jakiś tam plan żywieniowy, plan treningowy, to jak zupełnie inaczej to brzmi. Błąd czwarty, mówienie o swojej wiedzy zamiast o problemie klienta. Przed, czyli na przykład oferuję treningi dla seniorów, plan żywieniowy, suplementację. I po, czyli ta lepsza oferta, czyli dla mężczyzn 50+, poczuł się znowu na 30, więcej energii, lepsza kondycja, pewność siebie. Moi klienci wracają do ulubionych sportów i zachwycają wnuki swoją sprawnością. No wiadomo, to tak już nie zagłębiałem się w szczegóły. Mniej więcej coś w ten deseń. No i rezultat, masz listę oczekujących na 2 miesiące do przodu. Teraz tak, w ogóle, dlaczego to działa, to taka jest psychologia kupowania. Ludzie kupują emocjami, to musisz na pewno zapamiętać. 95% decyzji podejmujemy emocjonalnie, a potem szukamy racjonalnych usprawiedliwień. Czyli najpierw robimy coś emocjonalnie, a później szukamy logicznego usprawiedliwienia, dlaczego żeśmy tak zrobili. Trening personalny, nuda, jakiś obowiązek, jakiś wysiłek. A na przykład poczuł się znowu piękna, albo poczuł się znowu silny, poczuł się znowu muskularny, nie wiem, napakowany, pewny siebie, coś w tym stylu. To są takie emocje właśnie, marzenie, plan tego, jak to będziesz wyglądał i rezultat, nie?
Zupełnie inny przekaz. Mózg myśli obrazami, czyli gdy mówisz trening, to widzą taki wysiłek, pot, ból, coś w tym stylu. A gdy mówisz poczuj się pewnie w nie wiem, swoim ciele, w bikini, czymkolwiek, no to widzę siebie na plaży, szczęśliwą, zadowoloną, szczęśliwego, zadowolonego, nie wiem, umieśnionego, no wiesz, jakby totalnie inny w ogóle wyobrażenie, nie? Problem, rozwiązanie. Czyli najpierw muszą poczuć, że rozumiesz ich problem, że umiesz go rozwiązać i dopiero potem mogą uwierzyć, że jakby umiesz go rozwiązać i uwierzyć w twoje rozwiązanie, nie? Jak znaleźć swoją unikalność? Czyli na przykład pomagam komu, na przykład mężczyznom 40+, osiągnąć co? Czyli na przykład, nie wiem, schudnąć 10 kilo, żeby mogli wrócić do starych ubrań, czy tam coś w tym stylu, nie? Albo na przykład pomagam kobietom po 30 schudnąć 8-12 kg, żeby mogły poczuć się znów atrakcyjnie. Pomagam zajętym przedsiębiorcom odzyskać energię i kondycję, żeby mogli być wzorem dla swoich dzieci, albo żeby byli bardziej produktywni, coś w tym stylu, no jakby to jest masa takich różnych możliwości. To zostawiam tylko Tobie i Twojej kreatywności, żebyś Ty sobie z tym. Masz tutaj przykłady i myślę, że spokojnie sobie dopasujesz. Zapytaj swoich klientów, co było dla Ciebie najważniejsze w naszej współpracy. Na przykład, nie wiem, poczułem się piękna, odzyskałem pewność siebie, przestałem się wstydzić. To jest to, co właśnie Ty sprzedajesz. Błędy, które sabotują Twoją sprzedaż. Błąd pierwszy, jestem trenerem, a nie sprzedawcą. Jeśli nie umiesz sprzedać swojej wartości, to nikt jej w ogóle nie pozna, nie? Najlepszy trener bez klientów? 0% zarobku, 0 zł zarobku. Błąd drugi, moja praca mówi sama za siebie. I jakby nie mówi, ludzie nie widzą Twojej wiedzy w Twojej głowie. Musisz im pokazać, jak zmieniasz ich życie, co ty im zrobisz, co oni z tego będą mieli i mówić takim po prostu językiem korzyści, czyli co oni z tego będą mieli, jeśli zdecydują się na współpracę z Tobą. Błąd trzeci, nie chcę być jak wszyscy, czyli wszyscy piszą trening personalny, bądź inny, pisz o transformacji. Twoja nowa formuła sukcesu, czyli tak, zamiast oferuję treningi personalne, to pomagam komu osiągnąć co, w jakim czasie, żeby, dlaczego, nie? Czyli na przykład właśnie, pomagam kobietom 30+ schudnąć 12 tygodni, żeby poczuły się znów atrakcyjnie. Pomagam zajętym ojcom odzyskać formę w 12 tygodni. Pomagam, no takie masz przykłady, także na spokojnie myślę sobie poradzić. Co zrobić? Nawet nie jutro, tylko dzisiaj. Przeredaguj swój profil, czyli usuń trening personalny, dieta, suplementacja, takie gówno. Napisz o transformacji, którą oferujesz, którą jakby jesteś w stanie dostarczyć. Zmień przekaz totalnie. Naucz się mówić językiem korzyści. Zmień swoje posty, czyli zamiast opisów ćwiczeń, zrób takie historie transformacji, historie sukcesu Twoich klientów, jakieś metamorfozy, przemiany. Też schemat przemian i metamorfoz też znajdziesz tutaj na tym kanale, także spoko. Przeprowadź test, czyli pokaż swoją nową ofertę 5 znajomym i pytanie, czy to brzmi lepiej niż trening personalny, niż dieta dietetyczna, niż plan dietetyczny i niż jakieś tam coś innego. Także podsumowując, przestań być kolejnym trenerem personalnym i zacznij być tym, który zmienia życie ludzi, bo ty tak naprawdę nie sprzedajesz treningów personalnych. Ty sprzedajesz lepszą wersję siebie, tego klienta, sprzedajesz pewność siebie, energię na cały dzień i sprzedajesz nowe życie. A jeśli chcesz, żebym pomógł Ci zapełnić Twój grafik i pozyskać Ci klientów, zająć się totalnie za Ciebie marketingiem, kliknij pierwszy link w opisie i umów się ze mną na bezpłatną konsultację, na której przeanalizuję po prostu, jakie możliwości mamy w Twoim przypadku i sprawdzę, czy jestem w stanie Ci pomóc.
Także kliknij pierwszy link w opisie, umów się i zobaczymy, co możemy zrobić w twoim przypadku. Dzięki bardzo za oglądanie tego filmu, trzymaj się, do następnego.